Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Biznesu przy kawie. To nie pomyłka, biznes przy kawie dzisiaj nie w restauracji, nie w kawiarni, lecz w samochodzie. Jednak my przedsiębiorcy pijamy kawę przecież w samochodzie, przejeżdżając z jednego spotkania na drugie, żeby nie było, że nie mam kawy, to mam kawę przepyszną w takim bardzo fajnym kubeczku termicznym od firmy Fast Event, od Krzysztofa Giro. Krzysztof, dziękuję. Dzisiaj o trzecim kroku, który prowadzi nas do zbudowania biznesu. W dwóch poprzednich odcinkach mówiłem o widoczności i o sympatii, a dzisiaj krok trzeci, zaufanie. Czy można robić biznes bez widoczności, bez sympatii i bez zaufania? Może jak nie ma konkurencji, klient jest zmuszony do korzystania z Twoich produktów lub usług, to tak, ale w większości przypadków jest to strasznie trudne, a już na pewno niemożliwe w dłuższej perspektywie. Więc dzisiaj o zaufaniu. Temat jest tak szeroki, że powstanie pewnie kilka odcinków, bo w każdym z nich chciałbym dać Wam konkretną taką podpowiedź, dzięki której może coś poprawicie w swoim biznesie. Zaufanie wiąże się bardzo mocno z ryzykiem, czyli podejmując jakąkolwiek decyzję, z jednej strony mamy ryzyko, z drugiej strony mamy zaufanie. Im wyższe jest zaufanie, tym jesteśmy skłonni to ryzyko zaakceptować, które stoi za inwestycją, za współpracą, za czymkolwiek innym. Więc budując zaufanie, obniżamy poczucie ryzyka z drugiej strony. Jeżeli mówimy o zaufaniu, to też trzeba sobie powiedzieć bardzo wyraźnie, że zaufanie wiąże się z budowaniem obietnicy. W stosunku do Twojej marki, do Twojej firmy, do Ciebie jako osoby, do Twoich handlowców, Twoi klienci budują obietnicę. W jakim momencie? Budują tą obietnicę na poziomie kroków wcześniejszych, czyli budowania widoczności. Jak widzisz jakąś markę, to sposób jej prezentacji wpływa na to, jaką obietnicę w swojej głowie zrobisz. I na poziomie budowania sympatii. Jeżeli tak mi się dobrze z Tobą rozmawia, to jest spora szansa, że być może identycznie będzie w biznesie. Jeżeli zbudujemy tą obietnicę, to zaufanie budujemy w momencie realizacji tej obietnicy. Czy ta realizacja jest, czy ta obietnica jest spełniona, jest przekroczona nawet realizacja w stosunku do obietnicy. Zastanów się, jak jest w Twojej firmie. No i właśnie, co możemy w głowie sobie zbudować, jeżeli chodzi o tą obietnicę? Po pierwsze, powtarzalność. To jest dość precyzyjnie widoczne w różnego rodzaju franczyzach, ponieważ tam ta powtarzalność jest numerem jeden, dlatego kupujemy franczyzę, ponieważ jeżeli gdziekolwiek jesteśmy i mamy kontakt z taką marką, to możemy spodziewać się dokładnie pewnej jakości. Widoczne jest to w McDonaldzie. Gdziekolwiek byśmy nie wylądowali, to wiemy, że ten hamburger, cheeseburger, cokolwiek by tam nie było, smakuje dokładnie tak samo, tak samo jest zrobiony i ma taką samą powtarzalną jakość. Więc zadaj sobie pytanie, czy ta powtarzalność, jeżeli jest ważna u Ciebie, ona jest. Jeżeli klient kupuje raz produkt lub usługę, jest ona na odpowiednim poziomie, to czy za następnym razem, czy kolejnym zakupie będzie co najmniej tak samo, albo nawet lepiej. Czyli obietnica powtarzalności. Obietnica rzetelności. Jeżeli wykonujemy jakąś usługę czy produkt i to jest coś małego, Jaki można podać przykład? Jeżeli świadczę usługi szkoleniowe, jest to jedno małe doradztwo dla jednej osoby i w tym już jest duża wartość, no to ktoś sobie może zbudować obietnicę, skoro tak rzetelnie to wykonał i ma to sens, to chcemy zobaczyć, czy w większej skali będzie też to działało. Więc moi drodzy przedsiębiorcy, zadajcie sobie pytanie, jak wyglądają te obietnice w Twojej firmie, jaką obietnicę komunikuje Twoja marka, jaką obietnicę komunikują, dają Twoi handlowcy, w ogóle Twoja firma i w jakim stopniu te obietnice są realizowane. Jeżeli nie, to być może jest to obszar, który trzeba poprawić. Pamiętaj, w ludzkich głowach powstają pytania, które są niezadane, ale one w głowie są, tak? Dlaczego miałbym skorzystać z Twojej usługi? Dlatego, że obiecuję sobie po tej usłudze i tutaj jest konkretna informacja co. Jeżeli ta obietnica będzie zrealizowana, to zaufanie budujesz. Jeżeli nie, to to zaufanie spada. Oczywiście życzę Wam wszystkim, abyście budowali możliwie jak największe zaufanie i na tym zaufaniu robili dobre, godne, rzetelne biznesy. I tak na podsumowanie jeszcze synonimem zaufania jest wiarygodność, wiarygodny. Czy jesteśmy godni tego, aby ktoś w nas uwierzył w to, że zrobimy swoją robotę dobrze, że sprzedamy dobry jakościowo produkt. Więc bądźmy wiarygodni, budujmy to zaufanie. W ślad za tym długoterminowo biznes nam się też będzie rozwijał. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia następnym razem przy kolejnym biznesie przy kawie. Jeszcze pewnie o zaufaniu jakieś kolejne ciekawe informacje. Do usłyszenia, cześć.